Droga Pepsi, a gdy stan słabiutkiej energii trwa już tak długo, że doprowadził jakby do załamania, tąpnięcia i wydaje się, że dalej o własnych siłach nijak nie da rady, pierwszy raz w życiu zdecydowałam się na leki uspokajające antylękowe, mam trzydzieści dwa lata. Ponoć najłagodniejszy na dwa trzy miesiące. Całe lata zmuszałam się do zdrowego jedzenia, do jogi, do pracy nad sobą. Jak umiałam najlepiej, nagromadziłam dużo strachu i złości, aż w końcu teraz, podczas przełomowych rodzinnych zmian i stresu, wszystko to wychodzi. Zawiodły wszelkie dotychczasowe sposoby, więc próbując, próbuję zaakceptować te tabletki na jakiś czas, żeby się wyprowadzić. Nie chcę nic tłumić, ale muszę spać, mam małą córeczkę. No i właśnie, nakręcam się, że mam taką mamę, że przecież ona musi czuć, co się we mnie dzieje i czy zwariuje Pepsi, przecież niektórzy wariują. Nakręcam się, że ma taką mamę, ma, ta córeczka. I czy zwariuje Pepsi, przez nie, przecież niektórzy wariują, najbardziej męczą i straszą mnie irracjonalne myśli, czy wszechświat to wie, że one są chorobliwe, nerwicowe i będzie na tyle kochany, że to się nie spełni. Od dawna czytam, czytam, nic nie rozumiem. Wszechświat kochany. Mhm. Od dawna czytam i czytam. Kochany, jak go kochasz. E, od dawna czytam i czytam, nic nie rozumiem, nie rozumiem, jak to wszystko działa, a może dzieje się jakaś zmiana, przełom, tak jakbym rozpadła się, muszę się narodzić na nowo, ale nie wiem jak, od zawsze żyłam życiem innych, widziałam siebie ich oczami, nigdy nie byłam sobą, nie wiem kim jestem, a najbardziej się boję, że nie umiem kochać. Ktoś bliski, ważny dla mnie tak mi kiedyś powiedział i, i co jeśli to prawda? Jezus, coś tam, mam nadzieję, że nie ubiłam sprzęciora. No tak, tak, tak. Nie umiemy kochać, bo nie umiemy, bo nie kochamy siebie. No trudno, jeżeli siebie ktoś nie kocha, no to trudno, żeby kochał kogokolwiek. To jest, to jest normalne. Nie, nie można podzielić z próżnego i Sal, Sa, Salomon nie naleje. Chociaż wyższa, wyższa świadomość jest w stanie jak najbardziej nalać. To strasznie mnie razi to światełko. Moment, tylko pójdę i to zgaszę. Jestem. Tak. Boże, Boże, jesteśmy tak ogarnięci lękami. Nasze dusze są takie młodziutkie. Tak strasznie się boimy. Tak strasznie nic nie możemy zdziałać, bo jest taki lęk. Na to jest nałożony lęk potworny od ego.
No i boimy się podwójnie, prawda? Boi się ego, yy, straszą nas, Matrix nas straszy, no bo to jest kapitalny sposób manipulacji poprzez strach. Yy, I, i po prostu żyjemy w takim nieustającym lęku i do tego jeszcze dochodzi dusza wylękniona, która, przysz-, która tutaj jest podatna. Yy, I jeszcze na to wszystko nałożona zostanie czapka leków. Przecież to nie jest sytuacja taka, że, że dziewczyna chce sobie odebrać życie i tak dalej. To nie jest sytuacja depresji, depresji klinicznej, że trzeba w pewnym momencie dać tego, to, to znieczulenie, żeby, żeby można było żyć dalej, chociaż próbować. Dziewczyna zacznie brać te leki, no będzie przy, przyśnięta, przymulona, jeszcze bardziej wystraszona, ale dobrze, ja nie, ja, być może są sytuacje takie, że ludzie to biorą, to im jakoś pomaga, może czasami mieć przy sobie to jako ochrona, taka, takie zabezpieczenie, coś takiego, bodyguard w tym stylu, to tak, to ewentualnie mogłoby być. Bo ja nie chcę nikomu powiedzieć nie. Nie, nie i nie powiem. I nikomu nie powiem nie. Mogę powiedzieć tylko tak. Tak, dlatego że ta droga każdego człowieka dzieje się przez doświadczanie. Niczego nie pojmiesz, jeżeli ci ktoś powie. No. Ja, ja opowiadam o tym, ja może staram się pomóc, ale, ale po prostu nerwica lękowa, która rodzi się mniej więcej tak najgo, taki najgorszy, taka, takie apogeum to jest właśnie dwadzieścia pięć trzydzieści lat. Kiedy jeszcze bierzesz te wszystkie objawy lęków na śmiertelnie poważnie, po prostu bardzo myślisz, że umierasz, myślisz, te ataki paniki są straszne, serce ci wali, prawda, masz omdlenia, możesz mieć duszności. Po prostu to są sytuacje takie, kiedy myślisz, że twoje ciało, że nie wiem, dostaje, jeżeli do tego jeszcze nakładają się bardzo często lęki hipochondryczne, prawda, bo, bo bardzo często ludzie z nerwicą lękową mają hipochondrię, czego raczej nie doświadczają ludzie z depresjami. De, ludzie z depresjami obawiają się tego, co było. Oni żyją w tym, co w przeszłości. Ludzie z nerwicą lękową żyją tym, co będzie, boją się tego, co nastanie. Widzą jakieś straszne, wariackie rzeczy. I ona już chce zabezpieczyć się, że wszechświat taki kochany, ona już się, zamiast powiedzieć, co jest grane w wszechświecie, co jest grane, to ona już mówi, kochany ten taki wszechświat, to by ją przypadkiem nie zrealizował tego, co ona tam myśli. Boże, bardzo, bardzo, bardzo kocham, współczuję, pełna empatia.
Dusza będzie się bała, jak jest młoda. Ona nie rozumie wielu rzeczy. Ma wolną wolę, ale dusza nie ma inteligencji. Niczego nie interpretuje. Dusza po prostu wie. Jak ją zapytasz, to ona na dany moment wie. Ale trzeba do niej dotrzeć. Jednak dusza będzie miała tendencję, młoda dusza będzie wiedziała mniej i będzie miała tendencję, bo umierasz, dusza jest dalej, żyje, prawda? Jest nieśmiertelna, no trudno to nazwać życiem, no po prostu jest, dusza jest. I ona zachowa dokładnie tę jakość, ale nie intelekt. Nie, nie wie, jak dojdzie do tego doświadczenia, prawda? Ona osiągnie coś. I w kolejnym wcieleniu ta dusza, i jest też możliwy regres, jeżeli ta wolna wola, są same złe wybory, prawda? Złe, no, yy, które przysparzają bólu, bólu przysparzają innym. Ewoluujesz często poprzez własne cierpienie, ale jak zadajesz ból innym, no to nie ewoluujesz. Dlatego, że jeżeli zrozumiesz, że jesteś jednością, że jak można powiedzieć, nie ko- mało kocham, no to jak można powiedzieć, jeżeli jesteśmy współ... Jedno jest pewne, jedno jest absolutnie taką oznaką przebudzenia się, że zaczynasz czuć miłość do ludzi, czujesz więź z nimi. Jak siebie troszkę jeszcze nie kochasz dużo, to tak samo jeszcze nie kochasz ich, ale już wiesz, że to jest to samo. Że nie możesz skrzywdzić mrówki nawet. Masz problem z zabiciem muchy, no komara. Bo wiesz, że jakaś coś, on po coś tutaj jest. Być może ten jeszcze jeden, ta jedna godzina życia owocą, owocą mówki, owocą, owocą muszki, która ma bardzo podobne D N A do ludzkiego, prawda? Bo często badania na, jest na tych, na tych muszkach. Ten jeden dzień i życia, prawda, może przybliży, może jej coś da. Po prostu wtedy nagle rozumiesz tą ahimsę. Rozumiesz, że oni idą i zamiatają przed sobą. Po co zabijać, jak można nie zabić? Jak musisz, jak chcesz przetrwać w tej grze, to zjesz na przykład rybę dla, dla omegi trzy, bo stwierdzasz, że nie mam jak, no jesteś Eskimosem albo jesteś w sytuacji takiej, że, że przyswaja ci się tylko, yy, tylko yy, te, te kwasy z, z, z omegi trzy, rybiej, z, z rybiego oleju albo coś takiego. No po prostu podejmujesz świadomą decyzję, podejmujesz decyzję, ale wiesz o tym, masz świadomość. Można chleba nie zjeść, nie dojeść, można wyrzucić, ale wyrzucić rybę, nie dojeść jej, nie, nie, z wielkim szacunkiem, nie I z wielkim pokłonem, z wielkim, z wielką miłością. Nie, nie dojeść, prawda? To jest, to znaczy, że, że to jest świat postawiony na głowie, jak tam, jak tam, wiesz, matrix religijny właśnie, ten, ten chleb, no. Aha, bo to jest synonim ciała, no. Masz nerwicę lękową i to jest nerwica lękowa. I to musisz zaakceptować. To nie jest normalne zachowanie. Twoja dusza jest młoda, masz tendencję do lęków, musisz to zaakceptować, do, uświadomić sobie to i podjąć działania. Te działania będą polegały na tym, żeby przede wszystkim działać, czyli być w drodze. Zaakceptować te stany lękowe. Mówić sobie w takich, w, w, w napadzie paniki, no i co się stanie? No i co? Jestem nieśmiertelna, no i co? No to jest moje ciało, no to dobra, no to, no to będę, no to, no to mnie dopadnie, no to się położę na ziemi, no trudno. To co się takiego wydarzy? Ciągłe irracjonalne lęki jakieś, wymyślanie, no bo, no bo ludzie w ogóle wymyślają cały czas, co w głowie się wystraszają, a co dopiero wymyśla osoba z nerwicą lękową, to tam już jest po prostu Armagedon, tam się już dzieją po prostu jaja pańskie. Biegać. Biegać. Robiłam tyle, jadłam tyle, tak się starałam. Jaki czas przeszły? Jaki czas przeszły? Cały czas siedzisz w przyszłości, bo nerwica lękowa dotyczy ciągłej przyszłości. Cały czas się boisz, boisz się, że coś się wydarzy, boisz się, że to. A tutaj yy, akurat zdrowy, zdrowy styl życia to będzie przeszłość. Dostaniesz tylko przymulenia od tych tabletek. I nie mów, nie, nie konfrontuj tego ze swoim dzieckiem. Już nie ma czegoś takiego, nie, że dla dziecka. Dziecko, rób to dla siebie, z miłości do siebie, to dziecko najwięcej na tym skorzysta. Zobaczy, że jesteście jednością, że ono się tu zalogowało w swojej sprawie i będziecie ewoluować. Nerwica lękowa jest bardzo często, to jest po prostu taka trochę już patologiczna, patologiczny stan normalny. Praktycznie wszyscy się tu boją. Dodatkowo ego jest strachem, przekonaniami i strachem. I sądzimy, że jak nas tutaj wywalą w ten kierat, że trzeba to robić, tamto robić, trzeba mieć takie y, oceny, a nie inne, trzeba, trzeba mieć to, a, to auto, a nie inne, trzeba mieć sukces, trzeba się jakoś wyglądać, trzeba gdzieś tutaj chodzić, gdzieś się pokazywać. I jak żyjesz w tym całym takiej otoczce, to, yy, to nie tylko, że nie masz kontaktu z duszą, ale po prostu też ją, też ją yy, te lęki jakby, te, te lęki stają się jakby, jak tłumisz je. Lęków nie można tłumić. Takich emocji nie można tłumić. Trzeba je wyciągnąć i wyjść im naprzeciw. Przecież te całe psychotropy, te flaszki, faje, kupowanie, te wszystkie nałogi, to wszystko jest w celu tłumienia lęków. To ma za, za zadanie tłumić. Nie, dopóki nie dowiesz się, nie spojrzysz sobie w lustro i nie powiesz prawdy. Tak, jestem bezbronna. Teraz jestem bezbronna, akceptuję to. Przez chwilę boję się. Nie będę tego tłumić. Wychodzę do ciebie, lęku. I go zacząć analizować, rozkładać na czynniki pierwsze. No po prostu zobaczysz, że nie ma się czego bać. Jesteś nieśmiertelna. Gdzieś tam pamięć tych poprzednich wcieleń, coś się wydarzyło, prawda, byliśmy, no byłaś mrówką, ktoś nadepnął, potem byłaś wyżej, wyżej, wyżej. Niekoniecznie, bo droga do tutaj, do pojawienia się jako człowiek wcale nie musi prowadzić przez to, że wcześniej byłaś zwierzęciem. To, to jest duże uproszczenie. Absolutnie nie. Mogłaś być zupełnie, zupełnie inną częścią świadomości jakiegoś systemu i, i się tutaj pojawić. Wcale nie. Równie dobrze mogłaś się za, można się zalogować do komputera. To może być ciało. Przepraszam, w tej wirtualnej y, przestrzeni wszystko jest możliwe. W grze, w rzeczywistości. Zaakceptuj, że jesteś lękliwym człowiekiem. Pokochaj się za to i w ogóle bez, bez powodu. I wtedy będziesz mogła dzielić się z innymi miłością. I wtedy pojmiesz, zresztą człowiek z nerwicą lękową nie może kochać. To jest zasada. Nie, nie kochasz, rzeczywiście. Ty nie kochasz nikogo. Dlatego, że miłość stoi po drugiej stronie lęku. Jak się boisz, to nie kochasz. Jakbyś kochała, to byś się nie bała. Miłość ta prawdziwa, ta wysoka. Ja nie mówię o jakiejś tam małej tej miłości, co tam wiesz. Wszyscy się mówią, że kochają, bo się trzęsą, prawda, nad kimś. Ta miłość, która pozwala, która buduje, która jest tutaj ewolucją, która obniża entropię nas wszystkich, która obniża ten chaos. Ale możesz też powiedzieć, a nakijasz pana, ja chcę sobie żyć prywatnie, już mam dosyć. No tak, ale tak jest. Możesz sobie żyć prywatnie, możesz sobie w takim razie olać to wszystko. Możesz powiedzieć, ty się alienujesz, ty masz w dupie, że ty jesteś częścią wielkiego, e, wielkiej świadomości. Masz to gdzieś. Wolno ci, masz właśnie tą wolną wolę.
Zaakceptuj to. Tylko nie mów, tylko nie wejdź w program kłamstwa. Nie, nie zmyślaj sobie. Powiedz, jest tak, jest tak, jest tak. To jest moja świadomość. Mam wolną wolę, ale wolę się tam y, udawać, że po prostu wszyscy są winni, że, że ja nie umiem kochać, ale, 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 się, ale umiem się bać. No przecież to jest antylogia. Skoro umiesz się bać, to nie będziesz umiała kochać. Im, im mniej lęku, tym więcej miłości. To są sprzeczne wibracje. Miłość jest bardzo wysoką wibracją, lęk jest niską wibracją. E, oczywiście w sytuacji krótkoterminowej, kiedy tutaj się pojawiamy, prawda, kiedy jest sytuacja e, skoki kortyzolu związane z tym przetrwaniem, z przeżyciem, e, kiedy jest tylko opcja uciekaj albo walcz. To są te stany, kiedy, kiedy to są krótkotrwałe, nie możesz mieć całe życie w ucieczce, bo to jest po, po co tak żyć? Oczywiście ja, ja nikogo nie zachęcam do wylogowywania się, bo to jest po prostu jednostki, które popełniają samobójstwo i wylogowują się, to one robią to w kolejnych wcieleniach, bo to wchodzi, bo to jest rozwiązanie jakieś tam. Oczywiście poprzez cierpienie straszne, ale to ludzie oczekują sprawiedliwości, ale wszędzie w ich pojęciu, w pojęciu ego sprawiedliwości. Dam jabłko i dostanę gruszkę, prawda? I to jest ewentualnie sprawiedliwe. To tak nie działa. W tej grze tak nie działa. Liczą się umiejętności, zrozumienie, yy, miłość się liczy, czyli im mniej strachu, tym życie zaczyna być coraz piękniejsze. Żyłam tak długo w, w, w nerwicy lękowej, że, że po prostu nagle, kiedy to odeszło, w wyniku biegania, w wyniku tego, że zrozumiałam, że, że, że to jest tylko nerwica lękowa, to jest nic, to nie jestem ja. To jest tylko nerwica lękowa. Czyli to jest moja dusza, ale, ale ona jest nieśmiertelna, no to co jej będzie? No to się zaloguje za chwilę, troszkę wyżej, troszkę wyżej. I to będzie, i to jest ewolucja, że ja mogę bardzo dużo innym ludziom pomóc. Bo ludzie pomagają mnie, bo jesteśmy jednością. I w ten sposób powoli jest coraz lepiej. Ale równie dobrze po prostu już dość tego ego. Uświadamiać sobie codziennie. Nie mówić ego, a y, ego, no nienawidzę cię. Nie, nie, nic takiego. Ego jest tutaj, no w tej grze, no jest ego, no ego się ma bawić, ego, ego żyje, ego ma tutaj rządzić, ale nie rządzić. Ego nie może tutaj rządzić.
Zrozumieć, ewoluować. Nic nie skorzystasz z moich porad, jeżeli nie będziesz pracowała nad sobą dzień w dzień, po kawałeczku, usiłować, medytować, wy- wykonywać codziennie krok. Codziennie jakiś krok. I to, i to po prostu regularnie. Zobaczysz, że czasami będą dwa kroki w tył i nagle się pojawi coś. Wyłączasz ten, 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 tą, w jakikolwiek sposób. Każdy ma tam inną metodę, prawda? Jeden to wyłącza się automatycznie, jak będzie długo biegał, to mu się w końcu ten mózg wyłącza. Bo się rozpraszają myśli, bo zaczyna mm, wtedy rwać się myśl, nie może jej, nie możesz jej kontynuować, bo ona już uciekła, już uciekła i nagle patrzysz, Jezus, Jezus, ja nie myślę. I to jest ten piękny moment. Już wtedy, no jak już, jak już myślisz, że nie myślisz, to myślisz. Ale jest też ten moment, kiedy, kiedy właśnie nie myślałaś. I to jest ten moment. Ja, ja to robię w ten sposób, ale też staram się i medytować inaczej, prawda? I codziennie sobie wyszukuję. Ale to ja, zejdźmy ze mnie, bo ja to jestem y, tym typem <laughs> no, ascetki. Lubię to, bo to mnie uratowało. Ale każdy znajduje własną drogę. Każdy idzie własną drogą. Ale pozbywamy się strachu, zaczynamy się kochać, codziennie coś robimy. Dla siebie, dla świata, dla wszystkiego. Dla wszystkich. Wysyłam miłość.